W Biurze Rachunkowym Kwapisz przygotowania do świąt trwają, równolegle z zamknięciem roku, rozliczeniami i KSeF-em. Sylwia, czy coś może pójść nie tak?
Może.
To miało być proste, jak ryczałtowy P I T, a wyszło na estoński C I T.
Kazali nam ubrać choinkę. Powiedzieli, uwierzcie w coś ładnego. Więc ubrałyśmy listy płac.
Hmm, to chyba P P K.
Jest cięższe niż myślałam.
Życzenia, życzenia, życzenia. Zrobiłam wersję interpretacyjną, zeznaniową i prawno-podatkową.
I mam jeszcze wersję z odwołaniem do KSEF, na wypadek, gdyby ktoś lubił ostrą jazdę.
Widzimy się, słyszymy?
Tak.
Okej, zatem możemy zaczynać. Kochani, KSEF się zbliża wielkimi krokami, za chwilę też mamy sprawozdania i zeznania.
I święta Bożego Narodzenia też się zbliżają.
Wiem, Mateusz, ale teraz skupmy się proszę na KSeF-ie, dobrze? To jest aktualny priorytet. Pulpity mamy gotowe, integracji zrobione zostało naprawdę niewiele.
Jasne, bo szef zawsze daje dobry przykład.
Witam Was. Duch Świąt wszystko widzi. Widzę, że świąteczna gorączka miesza się z gorączką rozliczeń. I pomyślałam, że w tym roku troszkę Wam pomogę. Tak po prostu.
Tego to jeszcze nie księgowałam.
O! To chyba nowy liniowy system dekorowania.
Razu lepiej.
Życzymy Państwu prawdziwego ducha świąt Bożego Narodzenia i
szczęśliwego nowego roku!
Życzę cały zespół Kwapisz.